Dzień dobry dnia kolejnego.
Cześć.
Witamy nad jeziorem Jamno. Tutaj właśnie się pakujemy. Jemy śniadanie, herbatka już zrobiona. I ruszamy w drogę. Dzisiaj trochę wcześniej udało nam się wstać.
Wstaliśmy wcześniej, zwijamy obóz cały, szykujemy się. Będziemy ruszać powoli zaraz. Jeszcze śniadanie musimy zjeść, namiot zwinąć i do boju.
I w drogę. Dzisiaj ma być trochę zimniej, bo trzynaście stopni, ale słońce zaczyna świecić i trochę grzeje, więc nie będzie źle, mamy nadzieję. Zostało nam w sumie spakowanie namiotu, jakichś drobnych rzeczy.
Śniadanie przyszykowane już.
Trochę słońca z rana, fajnie. Sakwy przypięte, jeszcze jedna nam została.
Git.
I gotowe.
Jeszcze to, to był tobołek. I jesteśmy kolejny dzień na trasie. Opuszczamy swoje miejsce kempingowe i akurat mamy tutaj trasę, nasza biegnie obok. Będziemy startować, się rozgrzewać powoli i trzeba będzie kręcić kilometry.
Jesteśmy jeszcze w Łazach. Byliśmy tutaj na tym polu, zaraz przy trasie, więc nie musieliśmy nigdzie zjeżdżać. Na tą chwilę mamy sto sześćdziesiąt osiem kilometrów przejechanych. Startujemy w Łazach i na pewno będziemy przejeżdżać dzisiaj przez Darłowo, Ustkę i być może Rowy. No i zobaczymy, ile dzisiaj uda nam się zrobić. Mamy po dziewiątej, ruszamy wypoczęci, wyspani, gotowi na dalszą przygodę na trasie R dziesięć. Kierujemy się na Osieki, dwa przecinek siedem kilometra przed nami. Póki co rowerzystów na trasie nie ma. Przed nami, za nami. Mamy poniedziałek, więc dużo ludzi nie ma.
Dobry czas jest, pusto na drogach praktycznie, ale tam takie chmury w oddali trochę są, widzę. Zobacz.
No, takie ciemne chmury za nami, żeby tylko deszczu z tego nie było. Żegnamy Łazy i wjeżdżamy do Osieki. Cały czas jedziemy takim asfaltem przeznaczonym dla rowerów właśnie i dla pieszych. Jedzie nam się dobrze. A tutaj dalej z prawej strony mamy jezioro Jamno. Do Darłowa mamy dwadzieścia siedem kilometrów. Wyjeżdżamy właśnie z Osieki. Jedziemy, póki co no nie jest za ciepło. Można powiedzieć, że temperatura akurat. Tylko szkoda, że trochę wiatr jest zimny, ale nie ma tragedii. Fajnie, popatrzcie. Droga rowerowa idzie przez pola. Asfaltowa, przyjemna.
Pierwszy raz jedziemy taką drogą asfaltową, rowerową przez pole. Zazwyczaj to jakieś, wiecie, polne ścieżki. Na liczniku trzydzieści na godzinę po tych asfaltach. O, trochę rowerzystów przed nami. Jesteśmy w Rzepkowie. Od jakiegoś czasu nie używamy już aplikacji z mapą. Droga jest dobrze oznaczona, nie musimy się zatrzymywać tak jak na początku. Znaki są dobrze umiejscowione, widać je z daleka. Nieraz trzeba się zastanowić. Na skrzyżowaniu raczej to nie jest częste.
Do Darłowa mamy siedemnaście kilometrów. Trasa nas prowadzi przy ulicy, no ale przyjemnie się jedzie, bo trasa jest w miarę okej. Właśnie przejeżdżamy obok jeziora Bukowo. Zobaczcie. Zaraz będziemy wjeżdżać do miejscowości Dąbki, no a potem kolejna większa miejscowość turystyczna Darłowo. Darłowo dziewięć, Jarosławiec dwadzieścia osiem.
Jak widzicie, R dziesięć to nie tylko morze, ale także pola. Dzisiaj mamy zdecydowanie dzień jazdy przy polach. Mam nadzieję, że chociaż raz dzisiaj może zobaczymy. A my właśnie wjeżdżamy do Darłowa. A tutaj już widzimy znaki kierunek na Ustkę.
Mamy dwieście na liczniku. Tu już będziemy wjeżdżać chyba w deptak. Widzę jakiś ryneczek taki okoliczny.
Ale tu ładnie, trasa prowadzi przez rynek. Uzupełniamy kalorie. Rogaliczki z budyniem i z marmoladą. Pojedzone to ruszamy. A tutaj dojechaliśmy do rynku. Ładnie tu, naprawdę. Musimy sprawdzić mapę. Dawno nie widzieliśmy oznaczeń. Lepiej sprawdzić, niż potem się wracać, nie wiadomo ile.
Za daleko pojechaliśmy, trzeba dwie uliczki dalej się cofnąć i będziemy. No niedaleko. Tutaj mamy wydmę, ale morza nie widać jeszcze. Przez Darłowo jeszcze przejeżdżamy i się kierujemy na Ustkę.
Jesteśmy właśnie przy mapie. Jechaliśmy przez Darłowo, teraz jesteśmy w Darłówku. Następnie będziemy się kierować tędy do Jarosławca. Następnie przez miejsce miejscowości Łącko, Korlino, Królewo, Marszewo. No i będziemy przejeżdżać koło jeziora Wicko. Teraz będziemy przy samym morzu jechać. Fajnie, dla odmiany. W końcu coś poczujemy, że jesteśmy nad morzem. Jedziemy teraz takimi płytami. Jak się jedzie?
Super.
Po płytach drogowych. Tragedii nie ma, to kawałek tylko.
A ktoś sobie miejscówkę znalazł kamperem. Tam na górze. Z widokiem pewnie na morze. My aktualnie nie widzimy, bo jest tutaj jakaś wydma. Przejechaliśmy dzisiaj około czterdzieści kilometrów i widzimy pierwszy raz morze. Jarosławiec mamy za trzynaście kilometrów, Ustkę za czterdzieści pięć. Jedziemy już dość spory kawałek takimi właśnie płytami. Mamy takie widoki, co chwilę się nam odsłaniają. Po lewej stronie mamy morze. Tutaj idzie nasza trasa R dziesięć, a po prawej jezioro Kopań. Tutaj mamy kanał łączący jezioro Kopań z morzem. No i osłoniło nam się morze. Mało jest takich punktów jak ten.
Ładne widoczki na morze. Pierwszy raz dzisiaj przy morzu jesteśmy, tak blisko. Widać, że jest niski poziom wody w jeziorze. Podeschło tutaj trochę, już się nie łączy z morzem.
Mamy szeroką ścieżkę asfaltową. W końcu z tych płyt wyjechaliśmy. I jesteśmy w Jarosławcu. Bardzo przyjemna trasa z Darłówka do Jarosławca. Asfalt. I zaraz przy morzu i między lasami
Człowiek się nawdycha jodu, całkiem inne powietrze, to od razu będzie zdrowszy i pełen energii na dalszą część trasy.
robimy sobie chwilę przerwy w Jarosławcu. A tutaj mamy taki widok na morze. Ruszamy, ruszamy. Wyjeżdżamy powoli z Jarosławca i do Ustki mamy trzydzieści trzy kilometry. Zobaczymy, czy uda nam się dzisiaj dojechać na Rowy.
Kierunek Ustka.
Właśnie zatrzymaliśmy się przy mapie. Tutaj mamy Jarosławiec. Jedziemy tutaj właśnie tą drogą, kawałek od morza. Za szybko morza nie zobaczymy, dopiero jak wjedziemy do Ustki. Być może tutaj, w tej części szlaku. Mamy przejechanych ponad sześćdziesiąt kilometrów, do Ustki jakieś dwadzieścia cztery kilometry.
Jak będziemy jechać tak wolno, to na obiad nie zdążymy.
Teraz jedziemy taką ścieżką polną.
Zobaczcie.
Jechaliśmy na ścieżkę z kocimi łbami, ale jakoś się jedzie.
Póki co krajobraz na pola. Kawałek pobłądziliśmy, zjechaliśmy z trasy i musimy teraz nadrobić. Zaraz będziemy na właściwej trasie.
A to nie zawsze jest dobrze oznaczone, nie zawsze człowiek zobaczy szybko czy coś, może gdzieś nie zobaczyliśmy. No i trudno, i trzeba w inną uliczkę po prostu wjechać i już będziemy zaraz na naszej trasie.
Co się okazało, że mogliśmy równie dobrze jechać tą drogą rowerową, którą jechaliśmy. Nie musieliśmy tutaj zjeżdżać. Jeden pan nas zaczepił z balkonu i powiedział, że tamta droga była najlepsza, bo to była droga rowerowa. Tutaj jedziemy ulicą. Już nie chciało nam się zawracać i wybraliśmy tą drogę, którą teraz jedziemy. Być może to jest stara trasa i teraz nowa idzie już drogą rowerową.
Masz rację, że to może być stary szlak. Tamten jest tak jak dobrze byliśmy i powinniśmy w dół ostro zjechać.
Droga nie zawsze jest dobrze oznaczona. A z kolei to, co znajdziemy w internecie, jakieś ślady po kimś, nie zawsze są też dobre, bo być może jest to stary przebieg trasy. Po różnych trudach w końcu jesteśmy w Ustce. Udało się dojechać po starym śladzie najprawdopodobniej. No niestety, pobłądziliśmy trochę, nadrobiliśmy kilometrów. Mamy już przejechanych dziewięćdziesiąt kilometrów.
Mieliśmy przygodę z traską, ale udało nam się dojechać i jesteśmy, myślę, że na dobrym szlaku. Zaraz będziemy szukać czegoś do jedzenia.
A godzinę mamy za dwadzieścia osiemnastą, więc jest dość późno. Zobaczymy, czy nam się uda dojechać do rowów. Znaleźliśmy szlak, jesteśmy w domu.
Udało nam się dojechać na wyznaczony szlak, no i będziemy starać się trzymać go. Mam nadzieję, że nie będzie żadnych niespodzianek.
Chwila na podziwianie widoków i sprawdzenie trasy.
Mamy godzinę osiemnastą trzydzieści. Właśnie wyjechaliśmy z Ustki i postanowiliśmy, że będziemy jechać jednak na Rowy. Jest dość późno, więc musimy trochę przyspieszyć. Nie mamy jeszcze wybranego pola, więc będziemy musieli coś znaleźć sobie na mapie. Spieszy nam się, bo oczywiście cała rutyna obozowa nam trochę zajmuje. Przydałoby się zrobić jakąś obiadokolację. No zobaczymy, o której uda nam się dojechać, o której uda nam się rozłożyć. Być może zjemy jeszcze coś w Rowach.
Tutaj lecimy sobie taką drogą w lesie płyt betonowych, a jakby wałem można powiedzieć.
Zobaczcie, jaką mamy stacyjkę rowerową Wytowno. Rowery na biało pomalowane. I tutaj też powieszone. A my dzisiaj przyjechaliśmy ponad sto kilometrów i do Rowów mamy jeszcze jakieś dziesięć. Jest to dość dużo. Jedziemy dalej. Do miejscowości Poddąbie mamy trzy, prawie cztery kilometry.
Poddąbie to jest przy samym morzu, później będziemy lecieć na Dębinę, też jest bardzo blisko morza, no i potem Rowy też już przy samym morzu, czyli nas kieruje do samego morza teraz. Nie tak jak stary ślad zakładał, stara trasa, że omijało te miejscowości przy morzu, tylko do morza nas kieruje. Może to i lepiej, bo jest lepsza trasa, widzę świeżo ułożone płyty, także nawet przyjemniej się jedzie.
Lecimy na Rowy. Szukać noclegu jakiegoś, bo jak nie, to w lesie będziemy spać.
Czasem też trzeba podprowadzić rower. Nie ma lekko.
No, nie ma lekko. Mamy godzinę do dziesięć ósmą, jesteśmy właśnie na polu namiotowym. Udało nam się znaleźć jakieś pole namiotowe otwarte, bo mieliśmy z tym problem, podjechaliśmy po dwa i były zamknięte, więc trochę się przestraszyliśmy, ale jest wszystko w porządku. Mamy gdzie spać, to się liczy. Jak co dzień czeka nas wieczorna rutyna obozowa, czyli rozbijanie namiotu, rozkładanie śpiworów, pompowanie materacy, oczywiście prysznic musi być, ciepły prysznic. Mamy jakoś dwanaście stopni, więc jest dość chłodno. Chcemy to jak najszybciej ogarnąć, coś zjeść, no i do spania. Dzisiaj przyjechaliśmy około stu piętnastu kilometrów, więc no dość sporo. Musimy się na pewno zregenerować i być może jutro wyjedziemy trochę później. Też nam nie zależy tak na czasie, bo dzisiaj dużo przyjechaliśmy. Teraz najważniejsza jest regeneracja i odpoczynek. Ściągamy namiot, ściągamy te sakwy, no i bierzemy się za robotę.